Hitlerowscy.
Słowiańska siła dla kraju i narodu, słowiańska siła dla wszystkich nas. Słowiańska siła dla kraju i narodu, póki jest jeszcze, póki jest jeszcze czas.
Pan Tejkowski jest oprócz tego wykreowany przez media. A myli się wielokrotnie. Nie można nazwać, wszyscy jego przeciwnicy, dla niego to są Żydzi. No, ja bym z tym polemizował. I zbyt prosto pojmuje świat, że świat nie jest ani czarny, ani biały, jest po prostu różnoraki. I pewne mechanizmy, które są na przykład, występują w świecie, są na przykład od nas niezależne albo od nas zależne, od człowieka. I oprócz tego i on jest to, ja sądzę, celowe, ma kumulować właśnie przez media, ma taki, to jest taki jakby, to był polski Le Pen. To tak, żeby dla prasy to było, ale nie dorasta, sądzę, do Jean-Marie Le Pena Tejkowski.
Nazywacie się krzyżowcami XX wieku, ale czy to nie jest literackie alibi dla zwyczajnego bandytyzmu?
Rzeczywistość nas do tego zmusiła i dostosowujemy te metody do dzisiejszego, do rzeczywistości, jaka nas otacza. Bynajmniej nie jest to żaden bandytyzm. Nie, uważam, że nasze metody są takie, jakie były zawsze. Zresztą uważam, że w duchu humanizm zabił w człowieku chęć walki jako taką. To, co jest od zawsze w człowieku. Człowiek musi walczyć. A dla nas też jest ważna idea. Nie jest to sama walka dla samej walki.
W każdym z nas, w każdym człowieku jest walka wewnętrzna, ale oprócz tej na walkę polityczną składa się walka duchowa i walka fizyczna. Charakteryzuje się to wojnami, rewolucjami. Występuje wśród nas kult siły, ale ta siła jest dopełnieniem siły duchowej, bo w zdrowym ciele zdrowy duch.
Pomijając właśnie osoby, które rzeczywiście istniały, że tak jak na przykład właśnie Dmowski czy Franco, można powiedzieć, że takim ideałem może być równie dobrze Jurand ze Spychowa, prawda, który również nie była to postać historyczna, ale była to postać, która w pewien sposób lansowała pewien rodzaj postawy patriotycznej, prawda. Człowiek ten poświęcił również całe swoje życie w walce, w obronie ziem polskich przed zakusami zakonu krzyżackiego.
Dla nas takim ideałem pracy by był Legion Archanioła Michała i Żelaznej Gwardii, który praca od podstaw nad tymi ludźmi. To jest na wiele lat. Jest nas niewielu, ale tych niewielu zawsze robi wiele.
Nie spełniamy się jeszcze zupełnie w tym. Jeszcze nie są to metody, jakie byśmy na pewno chcieli przyjąć. Nie są tak radykalne jak... Uważam, że w duchu właśnie, że większość ludzi jest, tak można było określić, skobieciała. Zaczynam przyjmować takie Macierzyński stosunek do życia, taki zbyt kobiecy. Miękkość, uległość. To uważam, że mężczyźnie to nie przystoi. Owszem, że czasami to jest sprzeczne z moralnością katolicką, co robimy, no ale przecież jest coś takiego, jak będziemy rozgrzeszeni za to. Albo i nie, ale myślę, że tak. Zresztą krzyżowcy tak samo można powiedzieć, można byłoby mi zarzucić, że nie było to zgodne z przykazaniem nie zabijaj. <clears throat> Ale zostali rozgrzeszeni przez papieży. Jeśli robi się coś dla wiary, coś dla idei, to myślę, że to jest rozgrzeszone już samo w sobie.
Tylko dlatego się urodziłem, by móc wypełnić swoje zadanie, by żyć i umrzeć tylko dla Polski, dla mojej ojczyzny ukochanej. Moja ojczyzna to wielki naród, od tysiącleci niezwyciężony, który wciąż żyje, który wciąż jest w naszych sercach nieposromiony.
Jeżeli współcześni neofaszyści czy skrajni nacjonaliści w Polsce mają prawo odwoływać się do jakiejkolwiek tradycji politycznej, przedwojennej, to jest to tradycja ruchu narodowo-radykalnego ONR Falanga. I tak naprawdę to oni nie mają wiele wspólnego z narodową demokracją jako ruchem politycznym.
My mamy wizję taką państwo narodowe oparte o gospodarkę rynkową, że państwo czasami są jakieś powodzie, kataklizmy, może ingerować do gospodarki, ale tylko w czasie jakichś kryzysów.
Trzeba aktualizować na przykład myśl do rzeczywistości. I tak jest na przykład też ze spuścizną ONR-u, ABC czy Falangi, bo my odwołujemy się do spuścizny obydwu tych organizacji. Nie patrząc na jakie antagonizmy między nimi były, ale są koncepcje, które są dla nas ponadczasowe.
Dla mnie na przykład ponadczasowe było na przykład stworzenie Organizacji Narodu Polskiego. Że to by była klasa rządząca i to by była cały system parlamentarny.
Zastępująca w zasadzie,
I byłoby to jednopartyjne, ale to by nie na takiej zasadzie jak PZPR było.
znaczy nie był to monolit, tylko taka spontaniczna organizacja tworzona od podstaw i mająca oparcie w społeczeństwie, która byłaby jego reprezentantem i przedstawicielem.
Jesteśmy przeciwko demokracji, bo demokracja ma wielu królów, którzy są bardziej większymi tyranami niż jeden król tyran, który mówi. Jesteśmy za taką dyktaturą oświeconą. Ja jestem za gospodarką rynkową, jestem przeciwko różnym takim, które się zdewaluowały po pomysłom ONR-u i falangi dotyczącej gospodarki. Właśnie to był trend lat 30.
Żeby to taka w państwo, w gospodarkę wchodziło państwo.
Zerwany łańcuch i pragnienie zemsty, tylko nienawiść i obnażone kły. To o pracę i skończyć z tym, ruszamy do walki my wściekłe psy.
Ja uważam, że nazwanie przemocą na przykład, jak są manifestacje tego typu, na przykład jest walka uliczna między na przykład nami a tą anarchistyczną, nihilistyczną hołotą, to jest po prostu walka polityczna i trzeba to odróżnić, bo co innego nazwiemy przemocą, to i że na przykład, że ktoś kogoś po prostu stuknie dla pieniędzy, żeby mieć na flaszkę. No to jest przemoc, no, zwyczajna napaść, a walka polityczna nie jest w ogóle, nie można takimi kategoriami żyć.
Jeśli dano by mi możliwość dania w mordę ludziom, którzy rzeczywiście robią intelektualny, którzy sieją intelektualny ferment, zrobiłbym to z największą ochotą i wcale się tego nie wstydzę.
Ktoś, kto dla niego, który Polska nie jest jego ojczyzną, który pluje, obraża nasz kraj, który doprowadza do ruiny nasz kraj, nasze państwo, który deprawuje młodzież, człowiek, który gloryfikuje na przykład homoseksualizm i w obojga płci, to on doprowadza do deprawacji. I to jest nasz wróg.
Czy ktoś jest intelektualistą, czy ktoś jest prymitywem, zawsze się będzie bał bólu. I ból ma swoje właściwości właśnie wychowawcze.
I leczniczy. Bo jeżeli ktoś wyjeżdża z Che Guevarą i z Mao, z Trockim, młody człowiek, który ma 16-17 lat, po tym doświadczeniu, które Polska miała przez 50 lat bolszewizmu realnego, no to ja dziękuję.
Skoro jest w Polsce faszyzm, na pewno musi być i antyfaszyzm. Dla mnie antyfaszyzm to jest naturalna rzecz, coś tak, podobnie jak oddychanie.
Radykalna akcja antyfaszystowska powstała w 1992 roku w wyniku porozumienia pewnych osób związanych z grupami anarchistycznymi, z lewackimi. Ci ludzie czuli potrzebę przeciwstawienia się bojówkom neofaszystowskim. Zdecydowano się założyć taką grupę, która miałaby za zadanie ochraniać uczestników wszelkich Wszelkich manifestacji, ale również koncertów, spotkań różnych grup autonomicznych.
Przemoc w ruchu antyfaszystowskim występuje mimo wszystko na zasadzie czystej samoobrony. Jest to samoobrona społeczeństwa przed tymi, którzy chcą nad tym społeczeństwem zapanować przy użyciu przemocy właśnie. I społeczeństwo ma prawo się bronić. Oczywiście należy maksymalnie ograniczać skalę przemocy z jednej i z drugiej strony, ale nie można tej przemocy